Zapraszam na film, na którym zobaczycie, widzicie taką tulejkę uciętą na pile. Z dwóch stron jest duży grat. No i mocujemy ją najpierw w uchwycie i będziemy planować tutaj sobie o takim nożem, takim brzydkim, brzydko wyglądającym, ale bardzo ładnie toczącym. Zapraszam na moje inne filmy, na których zobaczycie właśnie ten nóż, jaki ja kupiłem. No i teraz kolejna czyn, jeszcze na razie nic nie będziemy robić. Jedną stronę mamy równaną, drugą stronę widzicie brzydką, teraz robimy drugą stronę. Wszystko po kolei, zobaczycie sobie krok po kroku, jak z takiego, jak to się mówi, brzydkiego kaczątka powstaje ładny łabędź. No teraz planujemy drugą stronę, też wyrównujemy. No i będziemy mieli już dwie równoległe strony. Ale teraz nie wyjmujemy tego, tylko wyjmujemy sobie nóż. Ten nóż służy do toczenia tworzyw sztucznych i aluminium. I zakładamy taki brzydki nóż, ja to nazywam ogryzek, który ma faski w jedną stronę, w drugą stronę. O, i mocujemy go tutaj jakby od czoła i maka. No i teraz za pomocą tego noża, zobaczcie, jak szybko sobie dokręcam śruby. Pyk, pyk i dokręcone. No i teraz za pomocą tego noża robię sobie faski w otworze. Z jednej strony około półtora, dwóch milimetrów taką faskę. Zaraz wam pokażę, zobaczycie. O, widzicie? Mamy tą faskę, widać. No i tutaj będzie kieł taki napędzający. Ten kieł napędzający będzie zamocowany w uchwycie. A tu drugi będzie kieł podtrzymujący. To jest tak zwany kieł grzybkowy. No i teraz druga strona. A jakby by tu nie było tej faski, no to po prostu by nie ciągnęło i nie mielibyśmy, jak to, nie moglibyśmy uzyskać ładnej powierzchni po wierzchu. No i teraz jeszcze robimy drugą faskę z drugiej strony. I teraz mamy zrobione faski z dwóch stron. No i teraz będziemy mocować jeden z jednej, z drugiej strony mamy ładne faski. Teraz będziemy mocować ten kieł grzybkowy. No to jest ten kieł, to już ma, nie wiem, dziesięć piętnaście lat u mnie, prawie od początku, ale często się przydaje. Może nie widzicie go tak często na filmach, ale często z niego korzystam. No i teraz pod-, będziemy mocować tą brzydką rurę, e, tam z drugiej strony kieł grzybkowy i teraz mocujemy pomiędzy dwa te kły. Jeden kieł jest obrotowy, a drugi kieł jest zamocowany w uchwycie tokarskim. No ten nóż, widzicie, nie nadaje się do tej roboty. No niestety, stety muszę zmienić taki nóż troszeczkę inny. Zaraz go zobaczycie.
Drugi nóż. O, już nóż jest. Teraz muszę tylko odkręcę sobie ten i nożyk. Nie widać tego wszystkiego na filmie. Zaraz będzie zamocowany. Tutaj na dole po prawej stronie wyjąłem nóż, tamten do fazek, bo on już nie będzie potrzebny. No, dosunąć, dokręcić. No i zaraz odwrócę imak o sto osiemdziesiąt stopni. O, już widzicie, teraz powoli odjechać, żeby nie uderzyć, bo nóż, płytka twarda, ale krucha. O, i widzicie, teraz ta płytka wejdzie ładnie tutaj po ten. No kieł jeszcze teraz widzicie, że bije, ale już go zrobiłem, że nie bije. Już od następnego filmu będzie wszystko ładnie. No i teraz odjechałem, teraz dojeżdżamy i przybieram około pięćdziesiątych. No bo wiadomo, że tutaj to nie można przybierać, bo słabe trzymanie. No ale zaraz zobaczcie, jak ładnie wychodzi powierzchnia. Elegancko. Bardzo ładna powierzchnia wychodzi. No ten kieł w uchwycie ładnie chodzi, a tamten, no to tamten jest samoróbka, ale to w ogóle to nie przeszkadza w wykonywaniu dobrze roboty. I teraz tak, z jednej strony zrobimy sobie tutaj faskę, o, tym samym nożem. Wiórki usuwamy pędzelkiem, nie ręką. I teraz z drugiej strony też robimy sobie faskę. No i a jeszcze nie zabieliło, zobaczcie, takie duże plamy zostały, no ale to nie ma nic, nie przeszkadza, żeby tulejka mogła być dalej obrabiana. No i teraz mamy, zobaczcie, wszystko jest ładnie na zewnątrz czoła faski. Zostało tylko zrobić otwór. I mamy gotową tulejkę. Także dziękuję za oglądanie, za udostępnianie i zapraszam na kolejne filmiki.